Jeśli małżeństwo było na niby, to chyba rozwód nie powinien być jakimś większym problemem.
To zależy od stanowiska procesowego pani męża. W polskim prawie nie ma czegoś takiego jak małżeństwo zawarte dla pozoru. Oznacza to, że nawet jeśli zawarliście państwo związek małżeński, nie chcąc tak naprawdę zakładać rodziny, małżeństwo jest ważne w świetle prawa i można rozwiązać je jedynie przez rozwód.
Przechlapane.
Do orzeczenia rozwodu może dojść, jeśli między małżonkami nastąpi trwały i zupełny rozpad pożycia. Sąd zbada również przyczyny tego rozkładu i ustali, kto z małżonków ponosi winę.
Ja lubię Jurka, no ale lubienie nie wystarcza do bycia czyjąś żoną. Majątku wspólnego nie mamy. Tylko to, co wygraliśmy. Te 5000. No ale to już wydałam. Jurek nie miał nic przeciwko.
No, o więzi fizycznej to w ogóle tutaj nie mamy o czym mówić. Prawda, Dagmara?
Ale mieli miny.
No zwłaszcza ten wysoki koleś.
Sławek. Może dlatego, że się we mnie trochę podkochuje.
No, w sumie mogłem się domyślić.
Chciałam ci w ogóle podziękować, że się zgodziłeś. Jesteś naprawdę dobrym przyjacielem. Myślę, że ci się odwdzięczę.
Nie no, daj spokój. Co ty robisz?
Konsumuję nasze małżeństwo. Chyba tak się to nazywa.
Ale wiesz, że nie musisz tego robić.
Wiem, ale chcę. Lubię się bzykać, a poza tym z mężem to mi chyba wolno.
Chcesz mi powiedzieć, że uprawialiście seks?
No, tylko 2 razy.
Ale przecież mówiłaś, że go nie kochasz.
Mamo, ja rozumiem, że ty jesteś człowiek starej daty, ale żeby iść z kimś do łóżka, no to nie trzeba go kochać.
Nie, to nie jest na moje nerwy. Mój zięć.
Nie, nie nazywaj go tak. On nie jest twoim zięciem.
Mój zięć mówi, że kocha Dagmarę i nie zgadza się na rozwód.
W takim razie czeka nas długi proces i zasadniczo sąd nie udziela rozwodów, dopóki nie minie pół roku od ustania pożycia.
Mam być jego żoną jeszcze 6 miesięcy? Ja się chyba zabiję. To jest bez sensu. Co ma piernik do wiatraka, uprawianie seksu do rozwodu.
Ręce opadają. Nie kocha go, ale do łóżka z nim poszła. Lubi go, no ale żoną jego nie chce być. Gdzie my popełniliśmy błąd, wychowując ją? Dlaczego podchodzi do życia tak lekko, tak bezmyślnie?